Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, witam w studiu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Chodzi pan nocami po ulicach Sopotu?
No, ja jestem mieszkańcem Sopotu, zdarza mi się czasem. Może nie tak często jak panu prezydentowi, ale zdarza mi się.
W centrum Sopotu w nocy, w Sopotu w nocy z soboty na niedzielę syn Ryszarda Krauzego został ugodzony nożem przez dwudziestojednolatka, także jego ochroniarz. Oni są ranni. Sopot jest bezpieczny czy nie?
No, na pewno w weekendy taka wytworzona w mieście taka kultura jarmarczno-knajpiana powoduje, że Sopot bezpieczny w nocy nie jest w weekendy.
Ale to źle? Ale to źle, że jest kultura knajpiana?
Ja nie powiedziałem, że to źle, natomiast zwracam uwagę, że rzeczywiście w Sopocie w weekendy nie jest bezpiecznie. Monte Cassino w Sopocie w, sobotni, w sobotnią noc, w piątkową noc jest rzeczywiście całe pijane i dzieją się tam bardzo różne rzeczy.
No tak, ale co? No Sopot to jest kurort, uzdrowisko. Tam ludzie przyjeżdżają się bawić. To trzeba co, te knajpy pozamykać i...
Absolutnie nie powiedziałem tego, że należy je pozamykać. Trzeba rzeczywiście pilnować bezpieczeństwa. Natomiast tutaj akurat postawa pana prezydenta w tej sytuacji jest dla mnie zadziwiająca, dlatego że no, list otwarty do policji, pani komendant obecna Policji Powiatowa w Sopocie, to jest już trzecia osoba, trzecia, trzecia komendant w ostatnim czasie, z którą pan prezydent się po prostu nie może dogadać i komunikuje się z nią w formule listów otwartych, co dla mnie jest zadziwiające.
Ale że co, że pisze list otwarty do policji? No tak, ale to, że oni się nie mogą dogadać, to nie jest efektem to, że ktoś jest ugodzony nożem. W Sopocie to jest zupełnie inna kwestia.
Absolutnie tak, absolutnie tak. To jest inna kwestia, natomiast rzeczywiście
Ale czy to nie jest tak, że to jest wina policji, że jej jakoś tam nie ma? Akurat w tym przypadku to interwencja była dosyć szybka, ale samo takie poczucie, tak, że przyjeżdża chłopak z Gdyni, dwudziestojednolatek, z takim nożem w kieszeni, no jak, wie pan, no.
no możemy tutaj winić policję, możemy winić również Straż Miejską, możemy winić inne służby, możemy winić monitoring. No niestety takie sytuacje się zdarzają. Bezpiecznie w Sopocie nie jest, a na pewno wszystkie służby w mieście powinny ze sobą współpracować. Miasto nie potrafi współpracować z policją, o czym świadczy fakt, że jest już to trzecia pani komendant, którą, z którą pan prezydent nie potrafi się dogadać.
I to jest problem? I to jest problem?
Zdecydowanie jest to w Sopocie problem. Zdecydowanie.
Co, że jakby się dogadali, to by było lepiej, tak?
Myślę, że w formula, w formule porozumienia, w formule otwartej rozmowy, a nie listów otwartych, na pewno współpraca przebiegałaby lepiej.
Ale nie będzie takiego pomysłu, żeby na przykład lokale gastronomiczne były czynne tylko do północy.
No myślę, że nie, myślę, że nie, bo rzeczywiście jest to gałąź gospodarki istotna dla miasta. Natomiast zdecydowanie w Sopocie, że tak powiem, w weekendy wymaga, bezpieczeństwo wymaga poprawy.
Gazeta Wyborcza wczoraj napisała, że senator Kazimierz Kleina wpływał, a nawet groził dyrektorowi Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Gdańsku w sprawie przebiegu drogi S sześć. On oczywiście absolutnie e, zaprzecza. Myśli pan, że to jest jakaś rozgrywka?
Panie redaktor, na Pomorzu jest trzydziestu bodaj czterech parlamentarzystów. Wszyscy parlamentarzyści no, wybierani są z różnych subregionów, tak? I bardzo często promują, czy też wspierają różnego rodzaju inwestycje i publiczne, i prywatne, i różnego rodzaju przebiegi.
Ale to chyba dobrze akurat.
Właśnie do tego zmierzam, że absolutnie nie ma w tym niczego zdrożnego.
Tutaj, jeżeli chodzi o przebieg obwodnicy Lęborka, no dyskusja trwała dosyć długo i ta dyskusja, jakby żaden z wariantów, i północny, i południowy, nie był wariantem oczywistym. Oczywiście jest taka cienka linia pomiędzy lobbowaniem i merytoryczną dyskusją z administracją publiczną, na przykład z Generalną Dyrekcją, a takim powoływaniem się na wpływy. Ja chcę wierzyć panu senatorowi, że on rzeczywiście no tutaj w żaden sposób no, tej linii nie przekroczył. Ja zresztą znając pana senatora Kleinę wiem, że on chce być skuteczny w walce dla swojego regionu, ale ja się z taką sytuacją z jego strony nie spotkałem, więc nie mam powodów, żeby mu nie wierzyć. Czy to jest rozgrywka? Nie wiem.
To może jednak A B W powinna coś tutaj pobadać trochę.
No, jeżeli na dzień dzisiejszy, o ile dowiedziałem się wczoraj z mediów, no rzeczywiście takie badanie trwa, tak? Czyli trwa postępowanie.
No, że w szufladzie gdzieś tam leży, leżą papiery.
No,
Trwa, nie trwa, tego do końca nie wiemy, jak to w A B W.
nie wiemy, to fakt.
Dobrze, proszę mi powiedzieć, zauważył pan, bo to przecież dyskusja dosyć medialna, o pewnym kolejnym kłopocie w porozumieniu pomiędzy Gdańskiem i Gdynią. Jak pan ocenia ten taki, no ostatnio pad, chociaż podobno się dogadali i podpiszą porozumienie i będą wykorzystywać środki unijne nawet.
Czy trzeba zwrócić uwagę na dwa aspekty. Pierwszy aspekt jest taki, że Gdynia już historycznie była budowana w konkurencji do Gdańska i tego, takiej konkurencji pomiędzy miastami nie unikniemy. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o sam konflikt, no to ja, ja mam troszeczkę poczucie, że jest to konflikt mocno przez media podgrzewany. Konflikt, w którym ofiarą ma być,
To znaczy, że go nie ma? Nie ma go?
nazwałbym to konkurencją bardziej niż konfliktem. Konflikt, którego w mojej ocenie ofiarą ma być prezydent Szczurek, tak? To znaczy on rzeczywiście budzi zazdrość wielu działaczy Platformy Obywatelskiej, bo jest niezależnym prezydentem i przy całym, przy różnego rodzaju głosach krytyki, które, z których ja też sam czasem nie stronię, jest rzeczywiście samorządowcem bardzo skutecznym i rzeczywiście mającym potężne poparcie w swoim mieście. Tak? Stąd no, myślę, że sąsiedni politycy z sąsiednich miast rzeczywiście nie są tą sytuacją zachwyceni.
No dobrze, ale w tym konkretnym przypadku, jeśli mówiliśmy o tak zwanych zintegrowanych inwestycjach terytorialnych, tam problem poszedł tak naprawdę o formę organizacyjną, jaka zostanie przyjęta.
Oczywiście jest to jeden z wielu powodów. Panie redaktor, ale dogadali się, doszli do porozumienia, pieniądze nie zostaną stracone.
No,
Ja nie widzę powodów, dla którego ma być jedna i tylko jedna jednostka metropolitalna i mamy w tej chwili takie dwa stowarzyszenia i
no to ile jeszcze? Pięć? Dziesięć? A po co nam tyle?
nie, no oczywiście po to możemy, no możemy dyskutować, no ale w ten, w ten sposób dyskutując możemy powiedzieć, po co nam trzy miasta, skoro tak naprawdę jesteśmy jednym miastem, tak?
To, to będzie i trudniej będzie się dogadać, jak znam życie.
Różnego rodzaju.
I co myśli pan, że to byłoby lepiej, jakby było jedno miasto i jeden prezydent?
Ja nie powiedziałem tego, ja tego nie powiedziałem, uważam, że absolutnie konkurencja jest dobra, między miastami również, tak jak między firmami, absolutnie.
A to byłoby źle? Czyli jedno miasto nie? Nie chciałby pan mieszkać w Gdańsku?
Yy, Ja mieszkałem w Gdańsku kilka lat, mieszkałem w Gdyni, najdłużej mieszkam w Sopocie, i, ale rzeczywiście ciążyłbym ku Gdyni. Zdecydowanie, gdybym miał się gdzieś wyprowadzać, wyprowadziłbym się do Gdyni.
A tak pan tak pozytywnie o tym Wojciechu Szczurku mówi, to też tak w kontekście wyborów samorządowych? Coś tak tu czuję?
Ja mam swoją osobistą ocenę, ja wiele lat współpracowałem z panem prezydentem, w związku z tym mam prawo do takiej, jako prezes portu, dzisiaj jako radny wojewódzki z tego okręgu, więc mam prawo do takiej oceny i przy czym podkreślam, ja nie jestem pozbawiony różnego rodzaju krytycznych opinii na, na, na temat różnych działań miasta, natomiast zdecydowanie uważam, że tam się dzieje lepiej niż na przykład w Gdańsku czy w Sopocie.
Jako prezes portu, tak? A w kontekście wyborów samorządowych to Prawo i Sprawiedliwość będzie popierać Wojciecha Szczurka, czy będzie miał swojego kandydata?
Jeszcze decyzje w tej materii nie zapadły.
Aż tak? Ja nie pytam o nazwisko, pytam tylko.
Myślę, że myślę, że nie, myślę, że myślę, że partia będzie się starała, będzie wystawia, wystawi swojego kandydata. Natomiast co do poparcia być może w drugim, no jeżeli doszłoby do drugiej tury, nie jest to wykluczone.
Porozmawiajmy o, y, trochę o służbie zdrowia, a dokładnie o szpitalu w Kościerzynie. Tam są planowane dosyć znaczne zwolnienia. Jedna czwarta załogi maksymalnie, tak się mówi, ma e, stracić e, pracę.
Jedna czwarta załogi, tak.
Pracownicy szpitala w Kościerzynie planują także protest. Jak pan na to patrzy? Pan jest w Komisji Zdrowia, prawda?
Tak, gdyby program restrukturyzacji szpitala w Kościerzynie był wdrożony wtedy, kiedy trzeba było go wdro- rozpocząć wdrażanie, czyli około trzech, czterech lat temu, to prawdopodobnie dzisiaj mielibyśmy już po problemie.
A czemu nie został wtedy, bo nie pamiętam.
E, no, różnego rodzaju uwarunkowania, też personalne, tak, bardzo długo zarząd województwa nie podejmował decyzji o zmianach personalnych na, w, w kierownictwie szpitala. W tej chwili rzeczywiście
No nawet miałam wrażenie, że, że swego czasu to wszyscy byli zachwyceni dyrektorem Stoczyńskim.
tak, tak, tak. Potem okazało się, że wiele na przykład zobowiązań różnego rodzaju, które były w szpitalu, no o tym po prostu właściciel nie wiedział. Na dzień dzisiejszy szpital jest w bardzo trudnej sytuacji. Ja nie jestem zwolennikiem stawiania na froncie zwolnień jednej czwartej załogi, dlatego że już dzisiaj jest, że tak powiem, przy okazji kontraktowania usług, no to szpital może mieć z tego tytułu po prostu kłopoty. Tak? Ja nie wiem na ile, mam nadzieję, że, że zarząd szpitala tutaj o tym myśli. Przygotowano duże opracowanie doradcze, które miało być planem restrukturyzacji. Ja poprosiłem o to opracowanie w interpelacji, no do dziś go nie otrzymałem. Wska- Zarząd województwa wskazuje, że są tam tajemnice handlowe przedsiębiorstwa. Ciekaw jestem, jakie to są tajemnice.
I przed radnym też to tajemnica, tak?
No, myśmy się spodziewali tego, że w zasadzie, że takie sytuacje się będą zdarzały. Na dzień dzisiejszy również raport biegłego rewidenta, który w szpitalu był w ostatnim czasie, wygląda niedobrze. Tam jest kilka istotnych zastrzeżeń, między innymi takich, że de facto szpital nie wie, ile ma majątku, dlatego że nie przeprowadzono pełnej inwentaryzacji, a na front stawia się zwolnienia pracowników. To bardzo, bardzo źle. Konstatacja smutna, program restrukturyzacji trzeba było wdrażać cztery lata temu, a na dzień dzisiejszy
No dobrze, a teraz co? A co teraz?
no jakby krótkofalowy efekt będzie taki, że Platforma w, że tak powiem, w powiecie kościerskim przegra wybory.
Nic nie robić? No to pan powinien się akurat cieszyć z tego powodu.
Ale Ja się nie cieszę, kiedy jest to kosztem ludzi, tak? Natomiast na dzień dzisiejszy rzeczywiście program restrukturyzacji musi być wdrożony i, i mam nadzieję, że jest wdrażany. Nie znamy wielu jego szczegółów. Zdecydowanie zwolnienia pracowników nie powinny być głównym, ich ele-, głównym jego elementem.
PiS i radni PiS są przeciwni wszelkim przekształceniom szpitali w spółki. No taki jest wasz główny przekaz. A co w sprawie na przykład, moment, planowanego połączenia dwóch szpitali, czyli e, to jest się teraz nazywa podmiot leczniczy Kopernikus. Dla e, niewtajemniczonych to jest ten <laughs> szpital naprzeciwko sądu. Razem ze szpitalem na Zaspie.
Panie redaktor, ja jako przedsiębiorca i, i, i menadżer zawsze w takich sytuacjach patrzę na argumenty. Na dzień dzisiejszy nie znam argumentów zarządu województwa, jeżeli chodzi o połączenie.
No jak rozumiem, lepiej, taniej, e, skuteczniej.
Jeżeli głównym, ale co taniej, ale co lepiej.
No, zarządzać. No.
Z punktu widzenia teorii zarządzania tylko około czterdzieści procent fuzji się udaje. Więc każde połączenie dwóch podmiotów jest obarczone bardzo dużym ryzykiem. Jeżeli połączenie podmiotów ma oznaczać li tylko i wyłącznie zmniejszenie ilości księgowych i prezesów, to troszeczkę za mało. Chciałbym poznać argumenty, wtedy będziemy to, na pewno to komentować i wtedy będziemy merytorycznie zabierali głos. Nie jest prawdą, że radni PiSu są przeciwko wszelkim przekształceniom szpitali, dlatego że my uważamy, jest to, absolutnie jest to droga, jest to, jest to droga do prywatyzacji szpitali.
A to nas... Mhm. Spółki, tak. Ja pamiętam, jak radnych swoich wypisywaliście z partii.
Przecież to przykład Kościerzyny jest, to tam najprawdopodobniej do tego dojdzie. Tam dojdzie do jakiejś formuły prywatyzacji tego szpitala. Trzeba sobie o tym jasno powiedzieć. Więc rzeczywiście komercjalizacja, przekształcenie spółki jest jednym z, te, jednym z etapów prywatyzacji. W tym kontekście jesteśmy przeciwni. Ja zawsze i rozmawiając z panią i rozmawiając z innymi dziennikarzami podkreślałem jedną rzecz, że z punktu widzenia zarządzania rzeczywiście spółką zarządzać jest łatwiej, natomiast samo przekształcenie, sama zmiana formy prawnej i umorzenie jakiejś niewielkiej części zobowiązań, a przecież z tym mamy do czynienia, to zdecydowanie za mało. Programy restrukturyzacji poszczególnych szpitali są dużo ważniejsze niż zmiana ich formuły prawnej.
Ale one są przecież. Czy są niewystarczające, pan zdaniem?
No, jak po efektach poznajemy, że są niewystarczające, tak? Widać Kościerzyna, o której rozmawialiśmy.
No, ale tam dopiero program jest na etapie wdrażania. A wybory do Parlamentu Europejskiego.
Dlaczego tak późno?
Anna Fotyga będzie otwierać listę Prawa i Sprawiedliwości tutaj na Pomorzu?
Tutaj jeszcze, jeszcze partia oficjalnie, że tak powiem, się w tej sprawie nie wypowiada. Ja myślę, że Anna Fotyga jest, byłaby bardzo dobrym kandydatem, merytorycznie doskonale do tego przygotowanym, ale tutaj rzeczywiście decyzje zapadną gdzieś pewnie na początku lutego.
Dziękuję za rozmowę.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.